Terespol TV.
O co chodzi, kurwa?
No.
Terespol to jest stolica do chuja insomni, a nie jakiegoś jebanego wykopu. Co wy kurwa odpierdalacie?
Ty, ale chuj mnie obchodzi Terespol.
No Terespol rządzi, typie.
Jebać Terespol.
Halo?
No halo.
Znajdę cię za te jebać Terespol, czaisz?
Ej.
Znowu Terespol, kurwy. Słychać nas?
No.
Jak masz, przedstaw się.
Chuj ci na imię.
Ej kurwo, chuj ci na imię.
W ten czas widziałem sikawki staremu Kozłowskiemu za remizą.
Halo.
No, pytanie.
Ej, kim jest Emil H?
Ej, Klasz, co ty kurwo tam mówiłeś? Jebać Terespol? To sobie kurwo przegarbiłeś.
Jebać Terespol, szmato.
Inso i Terespol to są bracia ponad wszystko.
Jebać.
A Wykop i Klasz plują tobie w odbyt płytko.
Jebać was kurwy. Klaszczę ci kutasem o policzek.
Terespol rządzi fiucie jebany. Jebać Wykop.
Klaszczę ci kutasem o policzek.
Wykopowi kurwa klaszesz, Wykop cię w dupę tam walił, jebańcu jeden. Pod celo się rozprułeś, Wykop cię w dupę tam walił. Górnoprycze sobie wziąłeś, solone codziennie piłeś, pizdo jedna.
Super.
Ohoho. Kim jest Emil H? To...
O. Chuj z nim, aby Terespol.
To pedał.
Dobra, daję następny.
Terespol rządzi.
Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Halo? Stefan?
Halo?
Kto mówi?
Stefan? Ty?
Siema.
Zofia? Stefan? Jesteś?
No?
Stefan, nie pij tyle.
Czemu?
Do domu wracaj, do chałupy. Krowy trzeba dojść.
A świnioki?
Stefan, wracaj.
A świnioki?
Świnioki też trzeba doić.
Nie, ich nie było.
A Emil to jest mój zięć.
A buki?
On jest spoko. Zięć na krowach.
A co z A co z bykami?
Barany dojść.
A krowy?
Krowy też lubi dojść do
O, to spółku.
Oraj pole na traktory, he.
Siema.
Ema.
Mógłbym oficjalnie, kurwa, nasrać na ślizg?
No.
Tak, oczywiście.
No to sram na ślizg, pozdro Terespol.
Mocna, pozdrawiam. Tego co...
Dzień dobry.
No, dzień dobry.
Czym mogę pomóc?
Chciałem zamieścić ogłoszenie.
Tak.
Sprzedam sprzęgło od Opla.
Opla?
A do Polonezu mórz?
I...
120 zł.
<laughs> Dobrze, to...
To jest dobra cena, polecam.
Emil Haruchał.
Jebać wykop.
No kurde.
Ej, dobra, czekajcie.
Halo?
Halo.
No, ja chciałem to sprzęgło kupić.
Benny Blanco i jebani bananowcy, jebani będą.
Halo.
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 Dzień dobry, tutaj insomnia.pl.
Tak.
Dzień dobry.
Chciałem powiedzieć, że wykop się jaja. Mam do sprzedania sprzęgło od Zaporożca. Mało używane, tylko 25 lat. Ledwo zardzewiałe. Wykop się jaja, insomnia rządzi. Pozdrowienia dla wszystkich od Marieweksa. A było jakieś pytanie, chłopaki?
Kim jest Kamil H?
Kim jest
Było?
Kim jest Emil H?
Jakie?
Kim jest
Emil H.
A, Emil H. to całował sikawkę za stodoło dla insomni całej.
No, poproś tych ludzi z Terespola, niech się przedstawią.
Okej. Halo.
Ziomki, mam kurwa dla was zajebisty przekaz. Policja podobno kurwa podsłuchy zrobiła tutaj i na wszyscy kurwa nagrywają, nie? Radzę się kurwa zawijać, bo może się zrobić gorąco.
No. Kurwa.
Halo Stefan? Gdzie ty jesteś?
No. Przepraszam.
Stefan, wracaj do chałupy.
Czemu?
Stefan, no gdzie ty jesteś, no? Bo krowy trzeba do...
Halo.
Krowy trzeba dojść, Stefan.
Breko.
Okej.
Halo?
No, siema.
Siema.
O.
Mam gdzie jest ten mail, nie?
No.
No.
Napisz tam rządzi. Jebać wykop.
Napisz jebać, jebać, respo, jebać.
No to
Kop.
ciebie jebać, jebany.
Kurwa niska. Dawaj telefony jakieś odbierz.
No.
Sprzęgło dobry, hamulec dobry.
Ile kupuję?
Chce ktoś kupić?
Ja kupuję, ile?
Dwie kanki bimbru upędzonego na bananach.
Dobra.
Ja pierdolę. O chuj chodzi z tym Terespolem, kurwa no. Terespol.pl.
Halo.
Yo, yo, połączyłeś się z radiem.
No jak to nie dzwoni?
Siema TD, ziom.
Terespol mógłby nie zadzwonić, kurwa. Jebać wykop, nie? Jak zawsze. Dobra, jest jakieś pytanie.
No.
Jest jakieś pytanie, halo.
Jest pytanie, jest pytanie. Co to jest Terespol?
No. Terespol, kurwa, jest to stolica Polski.
A co on ma do wykopu?
Kurwa, tam jest, urzęduje insomnia cała. Jebać wykop. Wykop gdzieś tam, kurwa, na Śląsku w kopalni robi.
Jebać Ślązaków, wiadomo.
Następne jest jakieś pytanie.
Co to ma do wykopu?
Kurwa, wykop się jaja, człowieku. Oni tam się w dupę wszyscy walą nawzajem. Terespol, kurwa, rządzi, cała insomnia rządzi. A słyszałem, słuchaj.
Insomnia się.
Słyszałem, że sobie paletkę od ping-ponga kurwa obwijali folio i sobie w dupę wsadzali całą.
Ej, jest tam jakiś temat? Na insomni?
Pozdrowienia od Wasyla z więzienia.
Halo.
Terespol, mam nadzieję, że będziecie z nami niedługo na wolności. Na wolności.
Terespol to śmiecie.
Halo.
Halo?
No, Ema.
No.
Dobry wieczór. Mógłbym sobie zaśpiewać?
Dobry wieczór.
Yo.
Tak.
Możesz oczywiście.
Możesz.
Ej, wykop, co to kurwa za strona, Terespol was rozjebał, jesteście pizda niezauważona. Każdy z was gnii do
Tak.
Ale disy lecą.